Dodaj do swojego życia więcej kolorów. Pomoże ci w tym nowy challenge MultiDO. Kto najlepiej narysuje, ten zgarnie nagrodę. Hej, Andy, nie zapomniałeś o nas? No dalej, naprzód. Prawie wygrałem. Dobra. Okej. Mam tego dosyć. Zaraz się tym zajmę. Auć, co robicie? Ja tylko sprawdzałem, czy wasza nagroda działa. Czas start! Rysujcie! Konsola do gier jest niesamowita. Warto o nią powalczyć. Spokojnie, Lili. Mój rysunek jest już prawie gotowy.
Yeah.
O nie! Wszystko zepsułam. Nie ma sensu tego kontynuować. Chociaż nie wszystko jeszcze stracone. Mam kartkę z zeszytu. O wiele łatwiej jest rysować po krateczkach. To wygląda jak rysunek pierwszoklasisty. A Lili idzie całkiem dobrze. Będę musiała się bardziej postarać, żeby ją pokonać. Nadszedł czas, aby dodać trochę koloru. Niebieski będzie idealny. Muszę ją powstrzymać. Żegnajcie farby. Co się dzieje? Ktokolwiek to zrobił, będzie mieć kłopoty. Może lepiej sprawdzisz nasze prace. Starałam się. Ja też. Przyznaj, Andy, że moja praca jest najlepsza. Niebieska farba Mary jest na swoim miejscu. Już wiem, kto za tym stoi. Czas na zemstę. Co ty robisz? Przestań! Musicie się zgodzić, że to niezbyt miłe brać prysznic z farby. Mary, gratuluję. Wygrałaś. Super! Konsola jest teraz moja. Zagrajmy razem. Wow, to takie ekscytujące.
Wow!
Andy, zapamiętamy to. Nowa runda, nowa nagroda.
What?
Co ty robisz? Pokażę wam sztuczkę. Voila! To sztabki złota. Nie do wiary. Muszą być warte fortunę. Są naprawdę ciężkie. No to do roboty. Czas start.
Here we go!
Musimy się pospieszyć.
Ah.
Ciekawe, co by się stało, gdybym zdobyła całe to złoto? Bym się kąpała w górach złota od rana do wieczora. Kupię wszystko, co zechcę. Lepiej weź pędzel, marzycielko. Chociaż im mniejsza konkurencja, tym lepiej dla mnie. Jeszcze tylko kilka pociągnięć i kontur będzie gotowy. Lili znowu mnie dogania. Będę musiała podrzucić jej karalucha. O nie, boję się owadów! Mam szansę wygrać. Zabiorę jej żółtą farbę, żeby mieć pewność, że przegra. Pomogę ci. Dzięki, Kate. A gdzie się podziała moja farba? Dobra, wezmę pomarańczową. Czy tak wygląda złoto? To jakaś żałosna imitacja. Mój rysunek jest nie do odróżnienia od oryginału. Kończymy! Pokażcie rysunki. Yy, nie miałam czasu, żeby cokolwiek zrobić. To jest porażka Mary. A co z moją pracą? To nie wygląda jak złoto. Ale Kate narysowała prawdziwe arcydzieło. Wygrałam! Werble! Sztabki są twoje. A gdzie one się podziały? Auć, to boli! Biedactwo nie udźwignęła nagrody. Złoto jest i tak moje!
Nie mam pojęcia, co wam tym razem podarować. Wiem! Co sądzicie o tym słodziaku? Jest piękny! Usiądź tutaj, mój drogi. Chciałabym go wyściskać. Dam go najlepszej z was. Zaczynajcie! Tym razem nie zamierzam się relaksować. Dodam więcej pomarańczowego. Myślę, że wychodzi mi całkiem nieźle. O nie, zalałam mój rysunek. Co teraz robić? Wiem! Zamierzam użyć mojej twarzy jako płótna. Ale ty wcale nie wyglądasz jak kotek. Ja wiem lepiej. Nie będę przeszkadzać, zwłaszcza że wiem, jak narysować idealnego kociaka. Użyję mojej ręki. Mordka skończona. Teraz trzeba dorysować korpus. I zostały tylko małe szczegóły. Kate, świetnie sobie radzisz. Muszę cię jakoś pokonać i chyba wiem, jak to zrobić. Przygotuję piękną rybę. Tylko nie mówcie nikomu. Czas minął. Zobaczmy, co narysowały dziewczyny. Oto moja praca. To dość oryginalne.
Hmm.
Lili, to w ogóle nie wygląda jak kot. Nie rozumiem. Czemu narysowałaś rybę? A mój wygląda?
Yeah!
Całkowicie. Myślę, że mamy zwycięzcę. Hurra, dziękuję. Co ty mówisz, kociaku? Nie rozumiem, co się dzieje. Zmieniłem zdanie, to Lili wygrała. To niesprawiedliwe, ona narysowała rybę. Wiedziałam, że ten ryzykowny pomysł doprowadzi mnie do zwycięstwa.
Możesz go podtrzymać, Kate. Prawie zapomniałam. To przysmak specjalnie dla ciebie, mój mały rudzielcu. Wygląda na to, że mu się podoba. Ale słodziaczek. Na czym namalować waszą nową nagrodę? Wiem, biały stół będzie w sam raz. To popyt! Spójrzcie na niego, jaki piękny kształt. Nie można oderwać się od tych bąbelków. A tak, prawie zapomniałam o czasie. Zaczynajcie, a ja się trochę wyluzuję. Znowu pójdę niekonwencjonalną drogą. Kształt jest idealny. Pozostaje tylko dodać koloru. Wygląda tak sobie. Jestem pewna, że pójdzie mi o wiele lepiej. Spróbuję malować rękami. Wow, to takie fajne. To jak zabawa z prawdziwym popytem. Przykro mi, ale to wygląda jak jakiś bohomas. Czy tylko mi się wydaje, czy moje serce wcale nie wygląda jak popyt? Będę musiała to jakoś naprawić. Wiem, co mi pomoże. Ten znaczek wygląda dokładnie jak popyt. Trzeba go tylko troszkę powiększyć. A teraz położę go na kartce i odrysuję. Wyszło idealnie. Wystarczy tylko pokolorować. Jestem w tym naprawdę dobra. Co? Czas się skończył? Stop! Przyznaj, mój popyt jest idealny. Zdecydowanie nie zaliczam. A co ze mną? No całkiem nieźle. Ale ja mam lepszy, prawda? Hurra, znowu wygrałam! Chociaż nie, to Mary wygrała. Jak to Mary? Dlaczego? Eee, no to Lili. Albo Mary? Jestem zdezorientowany. Wiem. Rzucę w was popytem z zamkniętymi oczami. On będzie mój. Nie rób sobie nadziei, nie oddam go tak łatwo. Bardzo fascynujący widok.
Wow, niespodziewane zakończenie. Pędzle odłożone na półkę, farby się skończyły, ale na szczęście zostało jeszcze kilka nieudanych dubli z nagrań. Obejrzyj je i popraw sobie humor. Do zobaczenia wkrótce.